And we're rolling, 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 rolling on the river, rolling on the river, rolling.
W Chorzowskim Centrum Kultury odbył się koncert uczestników trzeciej edycji Warsztatowego Studia Wokalnego.
Warsztatowe studio wokalne zostało stworzone z myślą o osobach, które chciałyby zajmować się śpiewaniem, a nie miały na to wcześniej czasu, więc gromadzimy ludzi różnych zawodów w różnym wieku, głównie osoby dorosłe, mamy też dwie nastolatki w zespole. Planując ten projekt, myślałem o osobach, które są na różnym etapie życia i chciałyby w sposób nietypowy zajmować się śpiewem poprzez udział w warsztatach z osobami, które są bardzo doświadczone i jako pedagodzy, i jako artyści. Projekt zakłada, że każdy uczestnik, w tym roku mamy szesnaście osób, co tydzień uczestniczy w zajęciach indywidualnych ze śpiewu, raz w miesiącu w zespołach wokalnych, czyli zajęciach grupowych, i co miesiąc staram się zapraszać jakiegoś tuza z teatru czy ze świata muzyki, wykładowców akademickich, najróżniejsze postaci bardzo doświadczone po to, żeby mogły spotkać się z, z moją grupą i przekazać im wiedzę.
Śpiewam już od wielu, wielu lat i cały czas gdzieś tam się uczę u różnych nauczycieli. A tutaj oprócz samej nauki śpiewu, emisji, Kamil zaproponował również różnego rodzaju warsztaty z, z, ze specjalistami w różnych dziedzinach związanych z muzyką. Więc no, to było też takim bodźcem do tego, żeby się tutaj zapisać. No a poza tym możliwość występowania koncertów.
Świat zostaw tyle, jeśli ona wszystkim jest, co dziś masz. Zostaw świat, nim się przekonasz, że bez niej nic nie jest wart. Świat zostaw za sobą dumę.
Dzisiaj, korzystając z tego, że instytucje kultury zostały otwarte, dyrektor Ignalski zaproponował, czy, czy zechcielibyśmy, czy moglibyśmy się zorganizować i stworzyć koncert. Póki jeszcze mamy okazję grać, mam nadzieję, że to będzie trwało, ale absolutnie chcieliśmy wykorzystać ten moment. Stąd też pomysł koncertu pojawił się stosunkowo niedawno. Jestem absolutnie zafascynowany tym, w jaki sposób te szesnaście osób dało radę przygotować taki koncert, bo na dobrą sprawę dopiero dzisiaj mogli się zderzyć z zespołem, od rana wszystko przygotować i dzisiaj zagrać dla widowni, co jest wyjątkową wartością, szczególnie w obecnych czasach.
Powtarzają się pewne osoby przez te trzy edycje, więc no, jesteśmy taką już fajną, zgraną paczką i bardzo chętnie przyjmujemy nowe <laughs> osoby do, do swojego grona. Ale rzeczywiście jakby z roku na rok jest coraz lepiej, bo coraz lepiej się znamy i coraz lepiej nam się pracuje. Też mniej się siebie wstydzimy, gdzie przy, przy tych właśnie zajęciach grupowych to jest w sumie ważne, żeby, żeby się nie bać, żeby się otworzyć i, i jak znamy się lepiej, no to, no to jest nam łatwiej po prostu.
Prócz koncertu tego wieczoru odbyło się również wręczenie nagród w konkursie fotograficznym Zimowy Chorzów i okolice. Nagrodzone prace będzie można obejrzeć w galerii w Bramie od pierwszego do trzydziestego pierwszego marca.